Siema, tu Nike M S P i to jest mój drugi odcinek z kolorowymi włosami. Yy, poprzedni był z niebieskimi, a dzisiaj jest z takimi rudawo-różowymi, mm, czerwonymi. Yy, powiem Wam w tym odcinku, jakie pianki użyłam do włosów i jakiej użyć. I gdzie kupić. Najlepiej w sklepie kosmetycznym lub na rynku. Ja kupiłam akurat taką zwyczajną Venity, yy, ognisty wulkan, pudełko akurat wywaliłam, szkoda, bo bym Wam pokazała rysunek. Pianka jest czerwona, trochę się z niej wylało, yy, i ona trzyma się na włosach do czterech ośmiu minut lub do trzech. Różnie to bywa, jakie ma, zależy jakie macie włosy. I ją najlepiej po prostu położyć na suche, umyte włosy. Yy, mieć najlepiej rękawiczki, bo trochę brudzi i trochę Wam zajmie, aż zmyć, zmyjecie, ale najlepiej pod ciepłą wodą i mydłem albo spirytusem. Ja zmyłam pod spirytusem i tonikiem i zeszło mi z palców, chociaż nie wiem, trochę widać. I najlepiej po prostu nałożyć, czekać dwadzieścia minut, aż ona wyschnie, rozczesać ją, a potem wysuszyć. Niektórzy wolą ją spłukać po dwudziestu minutach, ale jak ja tak zrobiłam, to oczywiście cały ten kolor mi spłynął i już go nie miałam. Miałam tylko na grzywce. No dobra, no to mm, muszę kończyć i kolejne odcinki będą w innym otoczeniu. Będą one akurat w krajobrazie meksykańskim, bo akurat tam teraz jadę na wakacje i przepraszam za słabe oświetlenie, ponieważ jest dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden. Dobra, jak filmik Wam się podobał, to łapkę w górę. No i do zobaczenia!